Halo.
Na streamie jesteś jak coś.
No, no. O, kontencik robiony widzę. <laughs>
Ta, bo moim kosztem kontencik już był zrobiony.
O nie, nie bij mnie.
Menelica, tak?
Mm.
Chłopczyca. A oprócz tego przegrałam z Honi, bo co?
<laughs> A nieprawdę mówię?
Bo Honi jest chuda.
Ej, dobra, nieprawda. Powiedziałam, że to jest...
O, ja mam materiał dowodowy, mam właśnie kurwa przed sobą.
O nie, teraz się bijemy.
Mam właśnie przed sobą materiał dowodowy.
Nie, słuchaj to. Ale ja przecież powiedziałam, że to jest ciężka decyzja i że będzie mi bardzo ciężko wybrać tym razem, bo najlepiej to wybrać ciebie, ale niestety Honej jest, wiesz, teraz coraz, coraz lepsza w MMA, więc ona może mnie przed tobą obronić.
Mhm. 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 Ta. Mhm. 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 No.
No.
No. To lepiej kurwa już liż jej dupę, lepiej już liż jej dupę, bo jadę ci wpierdolić, kurwa, za to, co powiedziałaś.
No po prostu wybrałam mniejsze zło.
Widzimy się w oktagonie, moja droga.
Kiedy jesteś w Barcelonie? Kiedy będziesz w Barcelonie? Faktycznie pamiętam, że przyjeżdżasz.
Tak, przyjeżdżam do Barcelony. No.
To mam już ochraniacze zakładać?
No, mówię ci, już zacznij kurwa telefony do Honi robić. Mam nadzieję, że tą walkę wygra i będzie w stanie cię obronić, bo no ja nie wiem, Navcia.
Ale słuchaj, kasku nie muszę. Ale słuchaj, chociaż dobrze, że kasku nie muszę zakładać, bo nie dosięgniesz.
Przypominam ci, że jesteśmy podobnego wzrostu, <laughs> śmieszku. Więc może jak szpilki założysz, to coś się zmieni, ale takim samym karzełkiem jak ja jestem, więc...
Zawsze mogę stanąć na palce. Nie, nieprawda, nieprawda. Ty masz 1,61 m w kapeluszu. A ja całe 1,67 m, wiesz, zawsze mogę zrobić unik. I będzie ci ciężej mnie dotknąć niż, no ja ciebie nie będę. Ja ci mogę buziaczka dać za to, że przegrałaś z Honej.
Mhm. <laughs> Przegrałam z Honi tylko dlatego, że ty wybierałaś. Dobrze Laucilka o tobie napisała na Twitterze dzisiaj.
O nie, to już too far. Odszczekaj to.
O nie, właśnie, że tak.
O, odszczekaj.
Byłam po twojej stronie dzisiaj. Cały dzień, kurwa, byłam po twojej stronie, nie? Ale zobaczyłam ten shot, że wystarczyło, że porównać mnie do Honi i stwierdzić, nie, bo Honi jest szczupła, to ona wygrywa.
Ej, nie, nieprawda.
Prawda, tak powiedziałaś dokładnie, kurwa.
Powiedziałam, że jest chudą biczą.
No właśnie, że jest chudą byczą, to dlatego ona wygrywa. A co, ja jestem grubą byczą?
<laughs> Nie, nie, nie jesteś, no ale jesteś taka, wiesz, bardziej ziomalka, a nie taka, wiesz.
No właśnie.
No Kasia, no, przepraszam bardzo. Czy jakbyś miała do wyboru...
Chuda bycza albo gruba bycza wybierz.
Nie, nie, nie. Jakbyś miała do wyboru, nie wiem, albo Mamiko, no to wiadomo, że Mamiko by wygrała, tak?
Dla mnie mimo wszystko wygrałabyś ty.
<laughs> Nie, ale to oceniamy tylko wygląd, a nie charakter i to, że się przyjaźnimy.
Z wyglądu też byś wygrała ty, bo uważałam, że jesteś super i traktowałam cię jak starszą siostrę i myślałam, że ty mnie też.
Jak młodszą, młodszą. Poczekaj, poczekaj, bo narrację zmieniałaś. Młodszą siostrę musisz powiedzieć. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Może być młodszą, ja nie pamiętam, ile masz lat.
<laughs> Tyle samo co ty, łebku.
No.
I tak jesteś piękna. Najpiękniejsza jesteś, ale serduszkiem.
Ale nie najpiękniejsza dla ciebie, bo wygrałam z Honi.
Ale jesteś serduszkiem najpiękniejsza. Ale wiesz co, ale tam było jeszcze coś takiego, że powiedziałam, że jak się pomalujesz i się wystroisz, to wtedy mogłabym się...
Czyli, że naturalna nie jestem ładna.
Jesteś piękna naturalnie, no przecież ci ludzie by nie siedzieli na streamach tak licznie, gdybyś była brzydka.
Oni siedzą, żeby się ze mnie pośmiać, a nie dlatego, jak wyglądam.
Nieprawda. Ja na przykład siedzę dlatego, że mi się podobasz. Tylko po prostu nie bardziej niż Honej, no to sorry.
Jakby tak było, to byś siedziała. Jakby tak było, to bym wygrała z Honi, bo u Honi nie siedzisz.
<laughs> A skąd wiesz?
Można to sprawdzić.
Nie, no nie siedzę. Nie, nie, no nie siedzę za dużo. No dobra, ale oceniałam wygląd, a nie to, czy jesteś moją psiapsi, czy nie.
A teraz już nie jestem twoją psiapsi, spierdalaj.
Więc żeby być...